Dzień dobry, moje drogie skorpiony. Witajcie, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania na trzeci kwartał. Trzeci kwartał, czyli lipiec, sierpień, wrzesień. Zapraszam Was również do społeczności wspierającej mm, działalność kanału, tam bowiem posty, tam bowiem konkretne treści, tam bowiem nowe filmy i głosowanie odnośnie kolejnego tematu do wyboru. Także zapraszam, zaczynamy. Lipiec, czyli pełnia lata, dojrzałość, ekspresja, działanie. Sierpień, czyli kulminacja, tak, żniwa, pierwsze refleksje, co daje owoce. I wrzesień, czyli początek jesieni, porządkowanie, powrót do rytmu. Moje drogie skorpiony, chyba panna to miała, powiem Wam, tak, panna to miała na pewno, bo nawet pokazywałam mm, pewien przedmiot na filmie e, dla panny. Em, Otwórz się na to, co pomiędzy. I to jest karta, która zachęca do tego, żeby być uważnym, żeby być tu i teraz. Żeby nie oddalać się sentymentem za bardzo w przeszłość i nie wybiegać za bardzo wyobraźnią i myślami w przyszłość. Po prostu czerpać satysfakcję, czerpać inspirację, czerpać energię do działania z tego, co się dzieje tu i teraz, a rozmawiamy o tu i teraz w kontekście trzeciego kwartału, tak? Tym samym więc ten trzeci kwartał, e, uważam, Was zachęca do tego, żeby po prostu przeżywać go pełnią, pełnią, w pełni, czerpać z niego garściami na tyle, na ile sytuacja po prostu pozwala. I to jest dla Was informacja. Będąc tu i teraz, tak jakby trochę okrzepniętym w tej rzeczywistości teraźniejszej, w teraźniejszości, e, przyjdą pomysły, inspiracje, nastąpi uważność na dostrzeżenie być może nowych znajomości, być może ważnych dla Was spraw, być może czegoś, co przyniesie jakiś potencjał do rozwoju. Także przeszłość była, przyszłość przed nami. Ważny jest trzeci kwartał, żeby się nim cieszyć. Najpiękniejsze miesiące, w mojej, z mojej perspektywy przynajmniej, lipiec, sierpień, wrzesień. E, no jedne z najpiękniejszych w każdym bądź razie. E, warto wykorzystywać e, ich potencjał, pełnię lata. Okay? Um, teraz przechodzimy do czytania. E, co dojrzewa, czyli co osiąga dojrzałość lub rozkwit, e, co zasługuje na celebrację i to jest lipiec. Uuu, spostrzegawczość twoja, mm, niezwykła skrupulatność. Nie wiem, nad czym pracujesz, bo to jest karta pracy, ale to jest karta pracy w kontekście doskonalenia się, prawda? Z zaangażowaniem, dochodzenia do mistrzostwa w tym, co robisz. Więc to rozwija dyscyplinę, to jest koncentracja na pasji do rozwoju, to jest coś, co w ogóle wspiera flow.
No więc to twoja praca rozkwitnie, to co robisz rozkwitnie, to co robisz, twój poziom zaangażowania w konkretne działania, w konkretne sprawy, to jest coś, co warto świętować i w ogóle być z siebie i z tego zadowolonym. E, więc jest jakiś cel dla ciebie, czymkolwiek jest ten cel, ten cel ma całą twoją uwagę i na pewno bardzo silnie koreluje z tą kartą tu i teraz, bo jesteś na tym skoncentrowany, drogi Skorpionie. No i pamiętaj, że odpowiemy, odpowiadamy na pytanie, o co osiągnie dojrzałość lub rozkwit, więc te działania przyniosą rozkwit za jakiś czas. Zobaczmy w takim bądź razie, co przynosi plon, czyli sierpień, jakie konkretne owoce, rezultaty, nagrody, zrozumienie. Zrozumienie, zrozumienie. Okej, zrozumienie, że potrzebuję podjąć konkretne działania, dalsze kroki, konkretne decyzje, żeby bardziej wznieść swoje kompetencje, swoje życie, mój projekt na poziom, no wiesz, high level, tak? Potrzeb- czym, nad czymkolwiek tu pracujesz, dobrze jest się w sierpniu zastanowić, jak twoje działania mają wpływ na grupę na przykład w twoim otoczeniu albo jakąś grupę odbiorców, czy trafiają do odbiorcy, czy współgrają z potrzebami odbiorcy, jakie są potrzeby odbiorców, więc sierpień przynosi ci zrozumienie. To tyle chciałam powiedzieć. To zrozumienie dotyczy potrzeb. Potrzeb, wyższych wartości, czegoś ważniejszego niż codzienność, czegoś opartego o, e, słuchaj, o jakąś tradycję, e, czegoś, co jest związane z może dziedzictwem kulturowym, być może z jakąś przynależnością, na pewno z duchowością. I sierpień przyniesie ci zrozumienie, jak twoja praca, uważam, to na czym się tutaj tak silnie koncentrowałeś w lipcu, może bardziej współgrać tutaj z tymi partnerstwami. Twoja postawa, to co robisz i tak dalej, to co chcesz wytworzyć być możesz, być może w jaki sposób ona no, bardziej spełni albo bardziej wgra się, bardziej, nazwijmy to, wkomponuje się w potrzeby osób, które są dla ciebie ważne. W ogóle sierpień przychodzi trochę z taką energią, nie wiem co o tym myśleć. Sierpień przychodzi trochę z taką energią, nie wiem czy dobrze postąpiłem. A sierpień przychodzi trochę z energią, nazwijmy to, y, zawieszenia. Mm, ale ten sierpień zaprasza cię również do wewnętrznego dialogu. Do tego, żebyś zrozumiał i poczuł, co tak naprawdę dla ciebie w życiu jest ważne. I nie unikał być może już dłużej e, takiej rozmowy samemu, wiesz, samego z sobą. I, i sierpień ci przynosi odpowiedzi. Co tak naprawdę dla ciebie w życiu jest ważne, albo przynajmniej um, jak chciałbyś Wdrażać to, co jest dla ciebie ważne w życie. Dobra, zobaczmy wrzesień, pięknie. To zrozumienie przynosi absolutnie jakby jakieś zadowolenie i spełnienie. To twoje sierpniowe, te twoje sierpniowe rozkminy. No wiesz, chcę, nie chcę tego partnerstwa, tak? Czy to jest zgodne z moją wartością? Czy to jest w ogóle zgodne ze mną? Czy to jest dla mnie? No jakby tutaj sierpień przynosi konkretne odpowiedzi i zrozumienie spraw i we wrześniu, który pokazuje nam się ogólnie jako miesiąc, który wymaga uporządkowania, który wymaga jakby oczyszczenia, oddzielenia czegoś, zanim przejdziecie, przejdziemy do nowego etapu, pokazuje się dziesiątka kielichów, czyli ty doskonale wiesz, doskonale wiesz, co przynosi tobie harmonię, co przynosi harmonię twojej rodzinie, doskonale wiesz, co daje spełnienie, co daje ci spełnienie w życiu zawodowym, co daje ci spełnienie w relacji. Ty doskonale wiesz, jak tworzyć, rozwijać dojrzałe, spełnione połączenia międzyludzkie, partnerskie. No to tyle wiem. Powiedziałam, że sierpień jest dla ciebie bardzo ważny. On ci przyniesie odpowiedzi. Bez ignorowania pewnych spraw, bez idealizowania pewnych spraw, po prostu no, idźmy dalej. Co powinno zostać w sercu? Jaką wartość, doświadczenie zatrzymać na dłużej? Pannę masz w swoim życiu? No to jeśli ma, jest skorpion w związku z panną, no to tutaj rzeczywiście panna lub ktoś, kto ma pannę bardzo mocno zarysowaną w swoim horoskopie urodzeniowym, pokazuje się jako trochę spełnienie, bo być może właśnie panna jest tym brakującym twoim ogniwem, albo panna po zastanowieniu dojdziesz do wniosku, że jest osobą, z którą no, możesz mieć to, czego pragniesz. Natomiast już odchodząc od znaków zodiaku, bo to jest naprawdę dla wąskiej grupy w tym momencie przekaz, powiedziałabym, że to, co powinno zostać w sercu, drogi Skorpionie, to jest twoja własna prawda i to jest twoje własne światło, za którym podążasz. To jest twoja autentyczność, to jest, wiesz, jakby twój sens, twój sens działań, to jest twój sens, nie mój ani niczyj inny. To jest sens działań Skorpiona i Skorpion wie, dlaczego pewne rzeczy robi i dlaczego tak, a nie inaczej. I dla Skorpiona to ma sens. Więc wszystko to, co ma sens dla Skorpiona, powinno zostać Skorpiona w serduszku. Dodatkowo jeszcze pokazuje się energia, która jak dla mnie oznacza pewnego rodzaju rozwój osobisty, tak? Związany z przemyśleniami, być, być, być może już w sierpniu coś cię natchnie, z przemyśleniami, z jakąś introspekcją, z jakimś impulsem do rozwoju wewnętrznego i do rozwoju osobistego. I to nie powinno być tobie obce, w takim znaczeniu powinieneś mieć to na uwadze, ale w sercu. Jaki wewnętrzny nastrój prowadzi cię dalej, czyli wewnętrzne potrzeby warte rozważenia, warte uwagi przy końcu kwartału. Czas na nowe szczęście. To cię prowadzi dalej. Czas na nowe szczęście. Trzeba coś zresetować, e, wiesz, jakby Odpuścić to, co już nie pracuje, odpuścić to, co nie pomaga, żeby odbudować sytuację lub siebie samego z głębszym sensem. Ok? Więc takie informacje dla skorpionów. Bardzo dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.